No siema, z tej strony Pitek, a to jest... No nie kolejny odcinek Zacznijmy w Castle Clash, ale jest to kolejny odcinek z mojego głównego konta. I w dzisiejszym odcinku będziemy kończyć to, co zaczęliśmy już trochę temu. A mianowicie to ja widzę, że ja mam trochę zbugowaną bazę. Tylko nierówna jest, tu jest na 3, a tu jest na 2. No nieważne. Ale w każdym razie będziemy ewoluować tego oto bohatera, tą bestię, bo inaczej się tego nazwać nie da. Ale jeszcze zanim, to mam coś takiego jak to, książki z Mesy, dokładniej rzecz ujmując. Jest ich prosta matma około 50, prawie 50, 49. I zobaczymy dokładnie, jaki z tego możemy dostać drop, co możemy konkretnie, nie wiem, zdobyć, ponieważ brakuje mi trochę meritsów, mam zaledwie 101. Plus możemy sobie też popatrzeć, ile dokładnie dostaniemy shardów. Nie tutaj, bo teraz inaczej się wchodzi. O właśnie, mamy 26 tysięcy. I jak będzie na koniec? To się okaże. Ok, zacznijmy może od niebieskich. Ok, dajcie coś dobrego. No tak, z mesy czwórki dostajemy. Co? To co widać. <laughs> Czyli shardy, czyli esencje i czyli oczywiście meritsy. Z jednej skrzynki idzie 250 meritsów, czyli w sumie sporo całkiem, no nie powiem. Ale mam jeszcze 9 niebieskich i dostanie pewnie to samo, tylko w mniejszej ilości dokładnie. Ok, teraz niech to będą zielone. Z zielonych dostajemy trochę niższej klasy przedmioty, ale jednak dostajemy ich też całkiem sporo. No meritsów dostajemy jedynie tyle samo. I jeszcze 9, nie 7, przepraszam. Yep. Ok, i zostały nam fioletowe. Z fioletowych skrzynek dostajemy w ogóle fajne dropy. Nawet mamy szansę, z tego co wiem, na kartę legendarnego bohatera. Nie pogardziłbym taką kartą. Także no, trzymajmy kciuki, aby dropnęła. Aczkolwiek pewnie i tak się skończy na tym, że nie dropnie. No nie dropło. Ale siadły nam parę... Siadły nam shardy i esencja, także nie jest naprawdę źle. W sumie jeśli to się wszystko zliczy, to dostaniemy. Uwaga. 1600 shardów plus 1900 shardów i plus 400 shardów. No jeśli komuś by się chciało liczyć, to nie se liczy. A meritsów dostajemy z tego wszystkiego, nie tu się sprawdzało, tylko tu. 12 200. No 250, czyli w sumie całkiem, całkiem, całkiem fajna sumka. No dobra. Na czym polega ewolucja? Bo jeszcze wam chyba tego nie pokazywałem na żadnym odcinku, a teraz do tego jest akurat okazja.
Zewoluować możemy bohaterów jedynie legendarnych i jedynie kiedy są ulepszeni na 10. gwiazdkę. Jak widzicie, moi wszyscy bohaterowie są albo dziewiąta, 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 chociaż oni są po ewolucji już, albo ósma, to jest dziewiąta, on też jest na dziewiątej, także będziemy musieli na dziewiątą go jednak wylewelować. No, dlatego też mam gemy. No i dobra. Co jeszcze dokładnie o tej ewolucji? Ewolucja zwiększa znacząco statystyki naszych bohaterów. Zwiększa obrażenia, zwiększa punkty życia, no zwiększa w jakimś tam stopniu prędkość poruszania się i w niektórych przypadkach prędkość ataku. No tak więc jest to naprawdę przydatne. Jeśli chcemy coś w grze osiągnąć, to ewolucja i Pumpkin Duke to są dwie rzeczy, które trzeba mieć. Plus istnieje coś takiego jak podwójna ewolucja. Jednak no, na podwójną ewolucję trochę trzeba wszystkiego zbierać. No i to jest właśnie w tym wszystkim niefajne. No dobra, przyjrzyjmy się jeszcze, jakie nasz Skull Knight ma statystyki aktualnie. No prawie 60 tysięcy HP i prawie, znaczy ponad 4300 obrażeń. Okej. Nie jest źle. No zobaczymy, jakie będzie po ewolucji. No to tak. To powinno być ogólnie rzecz biorąc update, znaczy upgrade, update, nie wiem, to jest portugalski język, czyli w sumie sowieckie kody. Nie wiem, co tam dokładnie znaczy, ale jeśli ktoś zna, to będzie wiedział, o co chodzi. No pewnie to jest właśnie upgrade, ale nie wiem. No dobra, aby zupgrade'ować, oczywiście potrzebujemy 5 milionów golda. Niestety maksymalnie ile mogę mieć, to jest chyba 4600, dlatego jeśli to nacisnę, pokazuje mi się okienko, czy dokupić te 400 tysięcy golda. No oczywiście tak, dokupić, jasne, jak najbardziej. No teraz mu trochę statystyki skoczyły, 4,5 koła i 60 tysięcy, czyli jest trochę lepiej. No i dobra, teraz co potrzebujemy na ewolucję? O, evoluir, to znaczy ewolucja. <laughs> I potrzebujemy na to runę, potrzebujemy 1000 czerwonych kryształów i potrzebujemy drugiego tego bohatera, tudzież 20 tysięcy shardów. No dlatego też zbierałem shardy, żeby zewoluować. Niestety runy nie posiadam, dlatego też ją kupię. Ale chyba trochę mam... Tak, mam prawie 5000. Spoko. Ok, to jest właśnie ta runa, o której opowiadałem. Potrzebna jest tylko jedna, nie 10 jak w przypadku ulepszenia talentów. No chyba że na podwójną ewolucję już niestety potrzebujemy 5 takich run. To jest trochę gorzej. No okej. Tutaj niestety bohatera nie mam, dlatego muszę zapłacić 20 tysięcy shardów, ale myślę, że się opłaca. No i co? Okej. I jedyne, co nam zostało, to ewoluować. No od razu widzimy, że na pierwszym poziomie punkty życia 45 tysięcy, po prostu z kosmosu wyjebało. Plus 1900 obrażeń to nie jest dużo, jednak to jest i tak bardzo sporo. Bez ewolucji na pierwszym poziomie ma tylko 230? Chyba tak, coś tego pokroju. Tak więc ładnie. No i co? Lecimy.
Tak. Jest i on! No to na pewno jeszcze widzicie, że zmienił się trochę z wyglądu. I muszę przyznać, że wygląda dużo lepiej niż przed ewolucją. Teraz to jest typowy badass. No i dobra. Statystyki już widzieliście, jak się zwiększyły. Tak więc teraz jeszcze, no niestety nie ma za dużo możliwości na tych dungeonach cokolwiek zrobić. Ha, w ogóle nie mam golda, żeby było śmiesznie. Ale chyba tu coś miałem. O to najebało. Ale starczy. Dzięki. Okej. W sumie bym sobie zostawił jednego tego dungeona, żeby później jakiegoś zrobić. Czy ja nie stać mnie? A, bo teraz się mniej dostaje tego, gold za sweepy. Okej, okej. Wiem, o co chodzi. Ale który jest już poziom 63, no to <laughs> dwa sweepy i już, dzięki. No tak mogę expić, nie powiem. Ale sprawdźmy na statystyki. Jest już 60 tysięcy HP, tyle ile było na początku, plus 2700 punktów życia. No dobra. A co gdybyśmy go ulepszyli jeszcze bardziej, bo tak też oczywiście się da. No nie, tych nie będę teraz używał, powiedzmy tych sobie trochę wezmę. Tak. I tu niestety nam trochę golda brakuje, dlatego zrobię cięcie. No i już jestem, wróciłem do żywych. Oczywiście golda nazbierałem, oczywiście aplikacja wyłączyła się ze dwa razy, <laughs> ale to nieważne. Okej. No jest kolejny poziom, kolejna jakby gwiazdka po ewolucji. Oczywiście trzeba nadmienić, że on zaczyna już z gwiazdką czwartą i możemy go do 80 poziomu upgrade'ować bez żadnych update'ów, czy tam czegokolwiek to nie jest. No ale tylko takie spostrzeżenie małe. No dobra. Kolejny poziom 95 tych. Okej. Kolejny update, upgrade. Gainy XP. No, niebieskie. Okej. I tutaj znowu nam brakuje golda i znowu robię cięcie, ale może najpierw jeszcze jakie ma statystyki? No, już ma prawie tyle samo obrażeń, ile miał na początku, tylko ma dużo w pizdu więcej razy więcej HP. To mi się podoba. To mi się bardzo podoba. Dobra, to zaraz wracam. No jestem ponownie. I to jest chyba już ostatni upgrade, jakiego możemy dokonać, ponieważ skończy nam się honor, ale za niedługo będę tego bohatera jeszcze ulepszał do następnych poziomów. Myślę, że do 180 tak przynajmniej. No i dobra. Jep. Plus damy mu trochę, żeby nie było książek, żeby był jeszcze mocniejszy. Chociaż dużo tych książek nie ma, ale zawsze. 128 poziom. W sumie fajnie. Jest równo 4,5 koła obrażeń. Tyle chyba i właśnie ile było. Plus prawie 90 tysięcy HP. 90 tysięcy HP. <laughs> No to dla porównania mój Pumpkin Duke na poziomie 180 ma 51 tysięcy HP. A to jest 128. Ósmy.
Masakra. No dobra, jako że jeszcze mam chyba trochę shardów, z tego co kojarzę. No, trochę ich jest, nie będę ukrywał. Czyli z tego byśmy mieli punktów doświadczenia. Razy 20, 200 tysięcy punktów doświadczenia. Aby to zupgrade'ować, potrzebujemy 500 tysięcy, czyli mi się trochę nie opłaca. Chyba że mamy jakiegoś bohatera, którego na szybko możemy zupgrade'ować, ale nie wiem, czy ma taki jest. Nie. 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 Dobra, to chyba nie ma. Ogólnie rzecz biorąc to upgrade'owałbym go i to nawet na takie 9 na 10. To jest naprawdę spora ilość i spore bonusy, ale są tacy bohaterowie jak Ordinary, którym teraz tego skilla expię, co by dawali mi więcej bonusów w wieżach, a jest to bardzo istotne, jeśli chcemy zrobić Heirby Masters T. A w sumie wiecie co? A no właśnie, no przecież mam HBM jeszcze do sweepowania. To może dobijemy 140, mam nadzieję. No, a jeszcze mamy kartę. 128? The fuck? Czy ja coś spierdoliłem? Nie, 140. Czemu tam 128 był? Nie wiem, nie ogarniam. No ale już jest 4600 obrażeń, ponad 90 tysięcy HP. Jest naprawdę nieźle. No więc dobra, sprawdźmy, jak ten nowy, odnowiony, odświeżony Skull Knight działa. Najlepiej byłoby chyba to zrobić na tym trybie. To nic akurat nie ma, tak więc niech idzie. Jak on w ogóle wygląda przejebanie, ja pierdolę. No jeszcze pozbieram, żeby nie było. I zobaczymy, jak szybko się upora z przeciwnikami. Co tu jest? W sumie nic nie ma ciężkiego. Jedynie ten champion, ale to jest akurat nie problem. Dawaj, Skull Knight. Już się odpalił. No oczywiście nie bierze ich wszystkich na hita, ponieważ oni mają zwiększoną ilość punktów życia. No ale jednak... No tylko ten champion. To no nie rób mi tego, nie na odcinku, halo. Kurwa. <laughs> Zabili mi go. <laughs> Jednak, sorry, Skull Knight to jest cipa. Nie za dużo mieli stunujących. O, teraz to w ogóle będzie miał zdrowy movement, ale no dobra, niech będzie. To będzie ciekawiej. Od razu na starcie 61 tysięcy obrażeń na hita. Ponieważ ma tego Deadly Strike'a 7... Nie, 6 na 8. Tak, 6. Co daje naprawdę dużo. No i okej. Udało się. Bez problemu. <laughs> No dobra. Jakiś inny chętny? Na przykład ty, nawet. Dawaj, Skull Knight. Nie, te jego obrażenia są po prostu chore. Czy on wziął tego drugiego bohatera na hita?
Czy on wziął tego szamana na hita? <laughs> Okej. Nie no, spoko, no. Dla mnie bomba. Co znaczy to? Dzięki. No dobra. Jeszcze możemy sobie sprawdzić oczywiście na ostatnim z dungeonów. Znaczy może nie tu ostatnim, tu ostatnim. To jest zawsze dungeon testowy. Powiedzmy na tym, nie, na tym. On jest trudniejszy, wbrew pozorom. Nie sweep, idioto! A tak. Dzięki. No i leci Skull Knight. Bez magii. Wierzę, że dasz radę. Musisz. Czempion na hita. Jasne. Właśnie widzę, że maksymalna ilość, ile się może wyhealować, to jest 2700 obrażeń, znaczy punktów życia. No jest to całkiem sporo, tym bardziej, że ma to ograniczenie chyba do 6000 na hita maksymalnie może dostać. To jest naprawdę niezłe. A healuje się dlatego, że ma z kresów złożonego Life Draina dwójkę. Ot, jaka tajemnica. No, <laughs> no szczerze to... No to jest ciekawie, bo się szybciej healuje, niż oni go biją. Chociaż no miałem opcję, aby mu dać jednak tego Life Draina piątkę, ponieważ nawet chyba na odcinku to wylosowałem. Jednak stwierdziłem, że Skull Knight ma tego... Co to jest? Deadly Strike'a i chyba jednak Life Drain mu jest niepotrzebny. Dlatego właśnie zostawiłem mu to, co ma. A Life Draina dałem Phantom Kingowi, ponieważ on też ma dość sporą prędkość ataku. Tak więc też się dość szybko healuje. No i patrzcie, jakby nie było, cały dungeon wysolowany jednym bohaterem. Jest jakiś koszmar z zaświatów. <laughs> Ja pierdolę. Po co oni go stworzyli? Znaczy już się wypowiadałem, dlaczego tworzą takich mocnych bohaterów. Aby jednak koksy doładowali gemy i wydawali na to pieniądze, jakby nie było. I żeby IGG na tym zarabiało. No ale kurde no. Jeśli taki noob mojego pokroju takiego bohatera dorwie, no to widzicie, co się dzieje. A jeszcze nie zrobiłem z nim jednej bardzo istotnej rzeczy. Artefaktów. To daje, to jest chyba równowartość Stone Skina czwórki, z tego co kojarzę. Tak więc sprawdźmy, jak teraz będzie działał, chociaż nie no, to się dużo nie zmieni. Ale zawsze coś. Bo naprawdę na takie akcje to ja mogę godzinami patrzeć. O, tu będzie ciekawie, tu nie ma żadnych, nie no, jest Thunder God jeden jest ze stunujących. Ale zobaczymy, jak to będzie. No tu się healuje więcej, ponieważ tu jest współczynnik punktów życia zwiększony i to bardzo. Jak sami widzicie, żeby nie było. No nie, chyba nie da rady, chyba za dużo stunerów, aż jeden. Chociaż nie ma już stunującego. Ale czasami się za wolno nie healuje, to jest dobre pytanie.
Dawaj, dasz radę. Kurde, nie da rady. Ale było blisko. Chociaż jakby tak na przykład dorobić mu, powiedzmy... Będę zły. Duke'a. To jak to będzie wyglądało w tym momencie? No, tak się spodziewałem właśnie, że to <laughs> będzie szybkie. Chociaż? Dał radę. No i mamy. To jest właśnie potęga, na którą czekałem przez tak długo. Aczkolwiek nawet planowałbym mu zrobić tą podwójną ewolucję, jednakże zbierać, kurczę, tyle tych shardów to jednak nie uśmiecha mi się za bardzo. To jest dużo zbierania, jakby nie było. Tak. No tutaj tym oczywiście, jak mówiłem, bohaterom ordynaryjnym, zielonym, słabym. Chociaż też wbrew pozorom nie są tacy słabi. Trochę poulepszam. Chociaż z drugiej strony, ile by mi to dało do Skull Knighta? Halo, Scully. Pokaż się. Nic. No, połowę doświadczenia. Doświadczenia, no paska ze skillem. No jednak mówię, to jeszcze nie jest czas. 10 tysięcy shardów to jest tydzień zbierania, także nie jest tak dużo. Można się poświęcić. A jednak dla mnie bohaterowie zieloni na razie są wbrew pozorom trochę ważniejsi. Ponieważ chcę w końcu to te zrobić. Ja mówię wam, uprę się i zrobię. Tak będzie. Yep. Jeszcze kto? Jeszcze ty. Jeszcze to, jeszcze Polska nie zginęła.